Panie senatorze, podczas posiedzenia Senatu skierował pan pytanie do prezesa Prokuratorii Generalnej w sprawie możliwej interwencji w sprawie wypłaty mediom publicznym należnych pieniędzy. Powołał się pan m.in. na sytuację Radia Lublin, naszej rozgłośni, bo przypomnę, 17 rozgłośni regionalnych Polskiego Radia od początku roku nie otrzymuje pieniędzy z abonamentu radiowo-telewizyjnego. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji pana Świrskiego składa te pieniądze do depozytów, nie zawsze są przyjmowane. Proszę powiedzieć, jakie są możliwości rozwiązania tej sytuacji.
Precyzyjnie rzecz ujmując, to moje pytanie w Senacie, o którym pani redaktor wspomniała na wstępie, było złożone do dwóch osób, do szefa Prokuratorii Generalnej oraz do pana Świrskiego. Z Prokuratorii Generalnej dostałem już odpowiedź, to znaczy Senat dostał odpowiedź, bo tak ta formalna droga przebiega. I z tej odpowiedzi wynika niestety to, że Prokuratoria Generalna nie ma możliwości prawnych na obecnym etapie zaangażowania się w mediację między Krajową Radą Radiofonii i Telewizji a ośrodkiem regionalnym czy ośrodkami regionalnymi radia, z uwagi na to, że tutaj następuje połączenie w Prokuratorii Generalnej interesów dwóch podmiotów, ale obu należących do Skarbu Państwa. I w związku z tym przepisy nie pozwalają prokuratorii na podejmowanie takich działań. Natomiast no, być może, że jeżeli dojdzie do procesu sądowego o należne wypłaty, wtedy prokuratoria będzie mogła się włączyć w takie postępowanie. Natomiast od pana Świrskiego nie otrzymałem żadnej odpowiedzi. Zresztą nie spodziewałem się, żeby był chętny do udzielania odpowiedzi. Jest to bowiem człowiek, który wyraźnie w sposób polityczny traktuje swoją funkcję, zawłaszczył Krajową Radę i wykonuje zadania nadane mu przez partię polityczną.
Trwają te przetargi prawne, kto ma rację, a kto nie ma racji tak naprawdę. My dostajemy pieniądze tylko z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, które nam pozwala tworzyć misyjny program. No ale mamy też swoich pracowników, ich rodziny, słuchaczy. To są pieniądze tych, którzy płacą abonament. Jakie pan widzi też możliwości ewentualnie jakichkolwiek mediacji, gdziekolwiek by się udało, żebyśmy jednak mogli utrzymać ten stan, który był przed grudniem ubiegłego roku, żebyśmy mogli wypełniać swoją funkcję.
Ja nie wyobrażam sobie, żeby państwo polskie zostawiło pracowników, zostawiło misję Polskiego Radia, którą przywróciliśmy teraz, a właściwie państwo, redaktorzy, pracownicy tych rozgłośni przywrócili, żeby państwo polskie zostawiło samym sobie pracowników. Pieniądze muszą się znaleźć na wsparcie na wypłaty wynagrodzeń. To są rzeczy, które no, dla mnie jako prawnika, ale też jako obywatela nie mieszczą się w głowie, żeby można było działaniami jednej osoby, mówię tutaj o panu Świrskim, doprowadzić do dramatycznej sytuacji finansowej ośrodki oraz pracowników pracujących w tych ośrodkach regionalnych. Wydaje mi się, że a zatem tu musi być pomoc. Czy jest miejsce na mediację?
O tym zapewnił niedawno zresztą wiceszef resortu aktywów państwowych pan Ziejewski, że te pieniądze będą. Ale to są takie kroplówki, które no praktycznie stawiają nas w trudnej sytuacji finansowej.
W bardzo trudnej, ale myślę, że to się musi szybciej nawet niż pan Świrski myśli skończyć, dlatego że jest zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez niego. Wierzę, że prokuratura rozpocznie właściwe działania. Wtedy, kiedy pan Świrski będzie miał postawione zarzuty, skończy się jego misja partyjna w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji.
No właśnie, jakie są szanse, że będzie postawiony przed Trybunałem Stanu? Pan jako prawnik może to diagnozować.
Ja nie myślę tutaj nawet o Trybunale Stanu. Ja bardziej myślę o takiej zwykłej działalności przestępczej, to znaczy działalności przestępczej urzędniczej. To jest człowiek, który przekroczył swoje uprawnienia, czyli mówimy o artykule odpowiedzialności z artykułu 231, nie wypłacając, decydując o tym, że nie wypłaci środków do rozgłośni regionalnych.
Rozgłośnie regionalne pod koniec maja rozpoczęły kampanię społeczną, jak pan wie. Słuchacze informujemy, bo to ich prawo wiedzieć, jak wygląda nasza sytuacja. Program cały czas jest nadawany. Słucha pan Radia Lublin?
Słucham, tak, chociaż nie często, bo wtedy, kiedy jestem tutaj, to słucham, natomiast w ogóle jestem wielbicielem programu drugiego, dwójki Polskiego Radia. Dwójki, która nawet w tych trudnych czasach,
W której pracują także dziennikarze Radia Lublin.
tak, i w tych trudnych czasach dwójka nie traciła swojej tożsamości. W trudnych tych 8 ostatnich latach. I także pozostaje wierny dwójce.
Z Lubelszczyzny pan kandydował, deklarował, że będzie się sprawami lokalnymi zajmował mimo obowiązków senatorskich. Jaka pana zdaniem jest rola mediów regionalnych, a w szczególności Radia Lublin?
No, użyłbym takiego słowa, które może być potraktowane jako patos, ale myślę, że oddaje. Kolosalna. Kolosalna rola. Uważam, że media regionalne, rozgłośnie radiowe regionalne są no, jakąś współtworzą tkankę regionu i co innego jest...
My mówimy, że mają swoją markę wyrobioną wśród słuchaczy.
Tak, tak. No a marka Radia Lublin jest szczególna od lat 60.
Korzystając z pana obecności, raz jeszcze zapytam, co pan może zrobić w tej sprawie jeszcze?
Ja będę pilnował, pilnuję tej sprawy. No, odpowiedź z Prokuratorii Generalnej przyszła taka, jak powiedziałem. Natomiast ja nie pozostawię tego tak, żeby pan Świrski nie udzielił odpowiedzi. A jeżeli nie udzieli odpowiedzi, to podejmę stosowne działania prawne takie, żeby również za nieudzielenie odpowiedzi poniósł odpowiedzialność.
I tę deklarację głośno przekazujemy naszym słuchaczom. Dziękuję pięknie. Senator Jacek Trela był naszym gościem.
Dziękuję i pozdrawiam słuchaczy Radia Lublin.